Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza: oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Może zwróciliście uwagę, że ten tekst proroctwa Izajaszowego, który mówi o mm, przygotowaniu drogi dla Pana, jest tekstem, który również towarzyszył nam przed świętami wielkanocnymi. To jest zawołanie, które powtarzamy w Kościele przed każdymi świętami. Tak samo przed Wielkanocą i tak samo teraz słyszymy ten sam tekst. Przed Wielkanocą o tyle on jest istotny, zasadny, ponieważ właśnie takie zawołanie, przygotowywanie dróg wiodących do Jerozolimy odbywało się głównie przed Paschą. Żydzi mieli taki, taki przepis, że przynajmniej raz w roku mają obowiązek odwiedzić Jerozolimę, miejsce kultu, bo Jerozolima była jedynym miejscem kultu. Synagogi nie były miejscem kultu. Synagogi były tylko domami modlitwy.
W synagogach gromadzili się, aby czytać Torę, rozważać, ale miejsce kultu było tylko jedno – Jerozolima. I mieli obowiązek przynajmniej raz w roku odwiedzić miejsce kultu. Dlatego, ponieważ na Paschę najwięcej pielgrzymów zmierzało do Jerozolimy, no to naprawiano drogi wiodące do Jerozolimy, żeby pielgrzymi mogli, mogli przyjść. To nie był tylko uczynek miłosierdzia, chociaż też to były uczynki miłosierdzia, to były też takie mm, czyny pokutne, ale również y, z wiadomych względów ekonomicznych, no bo jak przychodzą pielgrzymi, to będzie interes. Więc trzeba zachęcić, żeby oni jednak przyszli. I było to zawołanie dla ludzi: przygotujcie drogę Panu, ponieważ wierzy, wierzyli, że jednym z pielgrzymów będzie przychodzący Mesjasz. Przygotujcie drogi. I oni autentycznie, fizycznie brali się do porządkowania, naprawiania dróg wiodących do Jerozolimy. I dzisiaj e, słyszymy w proroctwie Izajasza właśnie ten tekst, zapowiedź: przygotujcie drogę Panu. I w Ewangelii słyszymy, że tym głosem wołającym jest Jan Chrzciciel. Jakby głos, który ma swoją osobę. Jan Chrzciciel mówi: przygotujcie drogę dla Pana, On już idzie. On nadchodzi. Ewangelia Marka, tak naprawdę można powiedzieć Ewangelia świętego Piotra, bo Marek był takim sekretarzem Piotra i spisał wszystkie nauczania, które, które Piotr przekazywał, był redaktorem. Ewangelia Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Gdy będziecie czytać Ewangelię Marka, to spisaną przez ewangelistę Marka, to możecie uchwycić taki bardzo charakterystyczny sposób zapis, zapisu. Jest najwięcej cudów opisanych w Ewangelii Markowej. Cuda, które są zawsze po jakimś ważnym słowie. Jest jakaś ważna nauka i żeby potwierdzić tę naukę, którą głosi Jezus, to jest zaraz jakiś, jakiś cud, jakiś uczynek. Na potwierdzenie, że Jezus jest Synem Bożym. Jest mocny nie tylko w słowie, ale również w czynie.
Zawsze, gdy czytam ten fragment o Janie Chrzcicielu, że nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder i żywił się szarańczą, miodem leśnym. Mam bujną wyobraźnię, od razu sobie widzę, jak ten Jan Chrzciciel bierze te szarańcze i tak macza w miodzie i tak ze smakiem je. Jakieś robaczki takie. Więc yy, chciałem wam powiedzieć, że tu nie chodzi o szarańcze, w sensie robaków, tylko chodzi tutaj o taką roślinę, szarańczak. Yy, to była taka roślina, którą tam na pustkowiu, gdzie Jan Chrzciciel mieszkał, on się żywił. To była bardzo pożywna, pożywna roślina. Wyobraźcie sobie dzisiaj, że taką Jerozolimą jest każdy z was. To wy jesteście centrum, do którego przychodzi Pan. Jerozolima. Dla Żydów to było serce, to było wszystko. Nic ważniejszego poza Jerozolimą nie było. Wyobraźcie sobie, że Pan przychodzi dzisiaj do waszego serca i te święta są ze względu na każdego z was, bo Pan przychodzi do was. Jesteście najcenniejsi dla Niego i Bóg przychodzi do twojego życia. Bóg przychodzi do twojego serca jako Pan. Przychodzi po to, aby, aby cię napełnić pokojem, aby, aby cię uświęcić, aby twoje życie było świętością. Świętość nie znaczy bezgrzeszność. Świętość nie znaczy idealność. Ale świętość to znaczy więź z Bogiem, życie z Bogiem. To jest świętość. Bóg chce czynić twoje życie świętym przez, przez więź. Święty Jan dwudziesty trzeci, papież, kiedy został papieżem w pięćdziesiątym trzecim roku, w pięćdziesiątym ósmym, w pięćdziesiątym ósmym został wybrany na papieża. To jak sam opowiadał, bardzo był przejęty. Był bardzo przejęty tym odpowiedzialnym stanowiskiem i rolą, którą ma pełnić jako papież. Tak bardzo się modlił, jak on ma poprowadzić Kościół. Jest takie, takie ważne zadanie.
I bardzo to nosił w sercu. Jak sam zapisał w zapiskach, którejś nocy przyśnił mu się święty Jan, jego, jego patron. I miał mu w nocy powiedzieć: Janie, uspokój się, nie bądź taki ważny. I mówi, że to go tak bardzo osadziło na ziemię. Postawiło go tak w realności. Nie bądź taki ważny. Nie myśl o sobie, że jesteś taki ważny. To nie o ciebie chodzi. I cały, cały pontyfikat Jana dwudziestego trzeciego, pełen prostoty, pełen pokory, takiej służby, był widocznym znakiem obecności Boga. Bez, yy, z wielką radością został ogłoszony świętym, czyli jego życie Kościół potwierdził jako życie zjednoczonego z Bogiem. On nie był taki ważny. Ważny jest ten, który jest w jego sercu. Ważny jest ten, którego nosi. Ważny jest ten, którego głosi. Popatrzcie, jeżeli macie trudności czasami ze sobą, z akceptacją samego siebie, z wybaczeniem samemu sobie, z, z jakąś walką, z, z grzechami, z poprawianiem się, macie poczucie winy, że, że, że ciągle niewystarczająco, to może te słowa, które święty Jan powiedział: uspokój się, nie jesteś taki ważny. Uspokój się, to ta bezgrzeszność to nie jest najważniejsza. Te, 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 ta walka z grzechem, ta doskonałość, to, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest twoja relacja z Bogiem. Najważniejsze jest, czy Boga masz w sercu, czy z Bogiem jesteś w łączności. On cię będzie uwalniał, On cię będzie uzdrawiał, On cię będzie podnosił. Bo taki jest Pan, On po to przychodzi. Przychodzi do Jerozolimy i rzeczywiście dokonuje oczyszczenia przede wszystkim świątyni. Oczyszczenie kultu z naleciałości, z jakichś bożków, z jakichś yy, wyobrażeń, żeby ten kult nie był lękowy.
Jest bardzo często z, przytaczana ta scena, kiedy, kiedy Jezus wypędza przekupniów ze świątyni, z tego przybytku, z dziedzińca pogan. Był taki ważny, ważny dziedziniec był, cała świątynia była podzielona na różne, na różne części. Był dziedziniec pogan, miejsce, do którego mogli przychodzić ci, którzy byli w kryzysie, ci, którzy przeżywali upadek swojej wiary, ci, którzy byli w grzechach, ci, którzy mieli jakieś konflikty, trudności. To była ta część w świątyni, do której oni zawsze mogli wejść. Dziedziniec pogan, który przez tych pobożnych, sprawiedliwych Izraelitów został zaanektowany na miejsce, gdzie można było kupić barana, czy też jakieś owce, gołębie, wymienić pieniądze. Odbywał się tam handel. Czyli nie ma miejsca dla pogan. To miejsce zostało zajęte na część użytkową, bo ważniejsze było, żeby, żeby barana kupić, niż żeby człowiek pogubiony mógł przyjść do świątyni na spotkanie z Panem. Ale to jest założenie, że na spotkanie z Panem każdy może przyjść. Dlaczego? Bo Pan przychodzi do każdego. Bo Pan przychodzi do każdego z was. Dlatego jest miejsce w Kościele dla każdego z nas. Nie idealnych, ale realnych. Myślcie o sobie dzisiaj, że jesteście tą świątynią jerozolimską, świątynią, do której przychodzi Pan. Dlatego ten czas Adwentu jest nam potrzebny, żeby może naprawić niektóre ścieżki, może poprawić niektóre <clears throat> kolejny, którymi na co dzień chodzimy, ścieżki, którymi na co dzień poruszamy się, czy do pracy, czy do znajomych, czy do rodziny, że może tam jest coś do poprawienia. Warto się przyjrzeć. Ale może to są też takie ważne ścieżki, ważne drogi prowadzące do Twojego serca, żeby też nastawić się na spotkanie, na przyjęcie drugiego człowieka, że może Pan przychodzi do Ciebie przez drugiego człowieka, żeby tego nie przegapić, żeby tego nie zgubić. To jest ścieżka do Twojego serca i z Twojego serca do czyjegoś serca.